Każdy z nas jest wyjątkowy i każdy z nas ma swoje wyjątkowe marzenia i cele. Każdy z nas czuje nieco inaczej, każdy z nas zwraca uwagę na inne rzeczy w świecie, w swoim życiu, w sobie. Każdy z nas po prostu jest inny. I każdy przyszedł tu po to, żeby tą swoją inność i wyjątkowość wyrażać, żeby wzbogacić świat sobą, swoją wyjątkowością, ale też swoją energią. Bo my tak naprawdę jesteśmy takimi kreatorami, którzy pobierają energię ze świata metafizycznego, ze źródła i przetwarzamy ją w świecie rzeczywistym, w którym tworzymy coś nowego, coś związanego ze sobą. Każdy z nas kieruje się swoimi upodobaniami, wartościami, no i właśnie tym celem, bo każdy z nas jednak do czegoś zmierza. Ma jakieś marzenia, ma ochotę stworzyć coś fajnego dla siebie, dla bliskich, czyli dla świata dookoła. Jedyną drogą, aby to zrobić w taki sposób, żeby czuć spełnienie, satysfakcję, żeby wypełniać ten świat, swój świat rzeczywisty dookoła miłością, wszystko to może z nas wyjść tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jesteśmy w połączeniu z tym, kim naprawdę jesteśmy, w połączeniu z ciałem, ze swoją materią, ale też ze swoim korzeniem, ze swoimi genami, ze swoim pochodzeniem. Bo nie bez powodu Twoja dusza wybrała sobie właśnie to ciało w tej historii, w tym miejscu na świecie. Tutaj wszystko ma dla Ciebie jakieś znaczenie. Nic nie jest przypadkowe. I jedyną drogą, aby się tego dowiedzieć i naprawdę poczuć i wtedy ucieleśnić, uzewnętrznić siebie, co sprawi, że Twoje manifestacje po prostu wyskoczą, że Twój świat zacznie z Tobą współpracować, synchroniczności będą na poziomie po prostu kosmicznym i przede wszystkim głos Twojej intuicji będzie głośny i wyraźny i będzie przemawiał przez Ciebie, też do innych ludzi, też poprzez Twoją sztukę. I to właśnie jak siebie wyrażasz, to jest możliwe tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jesteśmy w połączeniu ze sobą i w kontakcie ze swoim ciałem. Kiedy słuchamy tych impulsów, ale też na przykład eksperymentujemy i poznajemy siebie. Bo odpowiedzmy sobie na pytanie teraz wszyscy.
Na ile tak naprawdę ja, jako ta energia w tym ciele, na ile ja sobie pozwalałem doświadczać siebie i pozwalać sobie robić rzeczy, które ja chcę. I najwyżej popełnić jakiś błąd. I nauczyć się na tym błędzie swobodnie. Bo w takich sytuacjach często okazuje się, że tam czekało coś dla ciebie. Za tą odwagą, za tym zdecydowaniem się, za pójściem w nieznane. W związku z tym, żeby zobaczyć, dlaczego mnie tam ciągnie. I to może być wyzwanie, żeby się z tym zmierzyć, ale właśnie to jest poznawanie siebie. A co więcej, są rzeczy, które mamy spróbować tylko po to, żeby dowiedzieć się, że one nie są dla nas. Mamy dowiedzieć się, jak czegoś nie robić albo czego ze sobą nie robić, bo właśnie na tej zasadzie kontrastu uczymy się tak samo wiele, jak na zasadzie rezonansu. Człowiek uczy się albo uczy się, dowiaduje się czegoś o sobie, albo poprzez to, że coś ze mną rezonuje i aż po prostu zaczynam skakać z radości, bo coś mi tak pasuje, albo na zasadzie kontrastu i triggera i takiego poczucia, że nie, że absolutnie, że to nie jest moje. A czasem z tego to nie jest moje wychodzi jeszcze coś nowego, bo się dowiadujemy, dlaczego ja tak czuję. O tym jest poznawanie siebie i o tym jest też wyrażanie siebie, bo my chcemy siebie wyrażać zawsze od tej takiej najlepszej strony, pokazać swoje najpiękniejsze strony, najpiękniejsze części siebie, ale każdy z nas jest człowiekiem. Nie lubię ograniczania duchowości do ducha, bo to jest tylko jakaś część całości, która jest tutaj wszędzie. Świat duchowy nie jest czymś innym niż świat materialny. Jest nim i jednocześnie jest czymś więcej, ale w świecie materialnym jest bardzo dużo duchowości. Sami zauważcie, jak wiele doświadczamy poprzez swoje ciało. Tak naprawdę ciało jest dla ciebie takim odbiornikiem tej duchowości, tego wszystkiego pięknego, co jest dookoła ciebie. Wiele w twoim ciele jest, a ty nie masz o tym pojęcia, bo nie jesteś do tego dostrojona, nie jesteś do tego dostrojony. My jako ludzie po prostu nie mamy jeszcze na tym poziomie wszyscy dostępu do tych informacji. Do tego, jak wiele można poprzez ciało Przepracować na przykład, przetworzyć, przetransformować, wziąć tą energię emocji, energię wydarzeń, energię tego, co doświadczamy dookoła siebie, przetrawić to w swoim brzuchu i przez swój system energetyczny, przez swoje czakry. I nawet z najtrudniejszej w naszym życiu rzeczy, którą po prostu wypieramy i nie chcemy i pakujemy ją do cienia, z tego też można wziąć taką energię do tworzenia i stworzyć coś, co jest tak autentycznie twoje, że ludzie po prostu nie będą w stanie przejść obok tego obojętnie. Bo tam jest prawda, twoja energetyczna prawda zaklęta. Tam jesteś kreatorem. Pokazujesz swoją boską część poprzez tworzenie. I ludzie nie są w stanie tego nie zauważyć i przejść <laughs> obok tego obojętnie, obok takiego ucieleśniania siebie nie da się. To są osoby, które idą z przodu, żeby tworzyć nowy świat, nowe po prostu zasady funkcjonowania w świecie obok siebie w taki sposób. Jeżeli człowiek jest połączony z Bogiem w sobie i wytwarza poprzez swoje ciało i wytwarza poprzez siebie, jest ucieleśnieniem Boga tutaj, w ludzkim ciele. Słuchajcie, to jest nowy wymiar świadomości, w jaki my wchodzimy jako ludzie, jako stworzenia żywe na tym świecie, świadome. Wchodzimy na wyższy poziom świadomości. To jest taka ewolucja człowieka. No bo chyba nikt nie myślał, że się zatrzymaliśmy. Cały czas ewoluujemy. Cały czas wzrastamy. I za tym idzie też tworzenie czegoś nowego dookoła siebie. Ale to wyjdzie poprzez świat materialny, poprzez nasze ciała, poprzez relacje, poprzez uczucia, poprzez realizowanie siebie. I to też wiele zmieni w tym, jak postrzegamy rzeczywistość, czego potrzebujemy. Nasze potrzeby też się bardzo mocno zmienią. Także zapytaj dziś ciebie, co tutaj jest w tobie? Co tutaj są za uczucia? Czy jesteś z nimi w kontakcie? Czy jesteś w stanie wypuszczać, przetwarzać te trudne momenty, te cienie, integrować je po to, żeby tworzyć w swojej sile, odwadze, w swoich wartościach i tworzyć coś, w czym naprawdę chcesz żyć i funkcjonować. Bo to wszystko, co jest dookoła ciebie, jest zależne tylko i wyłącznie od ciebie.
Skontaktuj się z tym, co jest dla ciebie ważne. Skontaktuj się z tym, co tobie się wydarzyło i dlaczego ta iskra Boga wybrała akurat te wydarzenia, tą rodzinę, te przeżycia, te marzenia, te ochoty, to, co cię jara, to, co cię aktywuje. Po co to jest i jak z tych elementów można stworzyć świat, cały świat zewnętrzny. Bo nikt nie zmusza ciebie do życia w świecie, w którym nie chcesz żyć. Ale jeżeli nie chcesz w nim żyć, to zacznij coś zmieniać. Zacznij wytwarzać sobie świat, w którym masz ochotę żyć i który chcesz zostawić też dla innych, w którym będzie dobrze wam razem. Bo to zależy tylko i wyłącznie od ciebie. To jest twoja decyzja, twój wybór i to jest twoje ciało, które wskaże ci drogę, jeżeli zapytasz, jak to zrobić. Pokaże ci, w jakie miejsca się kierować, jeżeli będziesz w świadomości, w świadomej relacji z nim. Skieruje ciebie na takie po prostu kołowrotki, żeby zakręcić cię 5 razy i stworzyć tobie taką energię, że nagle masz motywację do działania. I robi to albo poprzez nagrody, albo poprzez kłopoty czasem. Więc jeżeli jesteś w kłopotach, to zapytaj też ciało i siebie, co te kłopoty mają mi tutaj zrobić? Bo ewidentnie chcą ciebie przekierować w jakimś kierunku. I ostrzegam, że odpowiedzi mogą przychodzić nie poprzez notatki czy jakieś pomysły, a poprzez mocne przeżycia wewnętrzne, emocjonalne. Bo emocje to informacje w ruchu, które przez twoje ciało przemawiają. Jeżeli kiedyś zatrzymaliśmy sobie w sobie, w ciele właśnie te informacje, to one tam cały czas są i chcą zostać właśnie wyrażone, właśnie przeżyte, doświadczone. Chcą być aktywowane, żeby dostarczyć tobie do świadomości tą informację. I czy jesteś w stanie wyrażać emocje, nie tylko te wesołe i łatwe, ale też te trudne, spotkać się z nimi, spotkać się ze strachem, twarzą w twarz, z lękiem, ze wstydem, poczuciem winy, z brakiem akceptacji, z nadzieją, z miłością, z tęsknotą. Czy z tym wszystkim jesteś gotowa, gotów spotkać się dla siebie, żeby przeżyć siebie, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby wziąć tą energię i z tej energii tworzyć właśnie świat dla siebie?
Bo skąd masz wiedzieć, czego chcesz, jeżeli nie będziesz wiedzieć, czego nie chcesz? Tego wszystkiego musimy się dowiedzieć. Po to tu przyszliśmy, po to jesteśmy ludźmi, żeby przeżyć właśnie swoje życie w kontakcie, w relacji ze sobą, aby doświadczać miłości natury, wschodów słońca, wodospadów, wzlotów, upadków, wszystkiego po trochu. I tworzyć. Tworzyć coś nowego w ewolucji, bo świat, który jest teraz, jest tylko teraz taki. On cały czas się zmienia i wiesz po sobie, po tym jak ty się zmieniasz, świat też się zmienia. Także zapraszam Ciebie do tworzenia swojego świata właśnie w kontakcie z tym wszystkim. A żeby nie zostawiać Cię tutaj z taką masą informacji, tylko zintegrować to sobie, zapraszam Ciebie na warsztaty, które będą online i w Gdyni, do wyboru, do koloru, warsztaty ucieleśniania, ucieleśniania siebie. Spotkania, na których będziemy właśnie spotykać się w różnych metodach, z różnymi emocjami, różnymi kawałkami siebie, archetypami, emocjami. Będziemy uwalniać, transformować, ale przede wszystkim będziemy uczyć się być obecnym w życiu, w tu i teraz, ze sobą, ze swoją duszą, tak aby balansować tą energię i tańczyć, improwizować w tym życiu. Najpiękniejszy taniec, jaki może być. Taniec bycia sobą. Zapraszam Ciebie. W opisie pod spodem znajdziesz formularz i więcej informacji na ten temat. A jeżeli chcesz być na bieżąco właśnie ze spotkaniami i warsztatami, to zapraszam Cię też na Instagrama, bo tam kontaktuję się z Wami, zadaję Wam pytania i na podstawie tego też tworzę, także odsyłam na Insta. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki. Do potem!